To jest słuszne, czy to jest właściwe, żeby robić film o ludziach, którzy jeszcze żyją, robić o nich film, zwłaszcza obejmujący fragment ich życia. Ale po pierwsze powiem, co do tego mieliśmy z panem Januszem jasny pogląd, że polityk, tak jak i artysta, tak jak i wielu z nas, nie jest człowiekiem na każdy sezon. Lech to jest właśnie to, co staraliśmy się zamknąć w tym filmie, pomiędzy 70 rokiem, kiedy władza komunistyczna otworzyła mu oczy i pokazała, do czego jest zdolna, strzelając do robotników, to mu zostało na całe życie, aż do ostatniej chwili, kiedy nastąpiło szczęśliwe zakończenie wszystkich tych starań Solidarności. Drugie, <clears throat> że jeżeli chcemy zrobić film o Lechu Wałęsie albo o kimś, kto żyje pomiędzy nami, no to musimy to wziąć na swoje sumienie, nie? To nie może być tak, że my biegniemy do niego i mówimy, może byłoby tak lepiej, a może siak byłoby lepiej, a co nas pan radzi? Nie. Lech Wałęsa ani nie czytał scenariusza, ani nie odwiedziłem go w trakcie realizacji filmu, żeby mu zadać jakiekolwiek pytania, ani nie był ani razu na planie naszego filmu, żeby zobaczyć, jak grają aktorzy i kto gra. Ani nie zobaczył zmontowanego filmu, który być może jeszcze byśmy przemontowali, gdyby nam doradził. I nie. To jest film zrobiony na naszą odpowiedzialność. Jeżeli źle, to my. Jeżeli dobrze, to też my. Oczywiście już nie sami z Januszem, tylko ci wszyscy, którzy pracowali z nami. Część naszej olbrzymiej ekipy siedzi tu przed Państwem, a ogromna część, bo ekipa dzisiaj filmowa składa się co najmniej ze 100-150 osób. Wszyscy oni bardzo chcieli zrobić ten film z nami i muszę powiedzieć, że takiej dyscypliny, takiej chęci pracy, a praca była żmudna, dlatego że bardzo długo żeśmy ten film różnymi sposobami próbowali dojść do prawdy.
Weźcie sobie kanapeczki. Tam leżą.
Sytuacja jest taka, że rząd się nie wywiązuje. I na razie gramy z nimi na jednej szachownicy. I w warcaby, i w szachy. A ja myślę, że jest czas, żeby zagrać jedną partię. Że usiądziemy i pogadamy o przyszłości naszego kraju.
Ja się skupiłem na tej roli tak jak na każdej innej roli, którą dotychczas grałem. I używałem podobnych instrumentów w konstruowaniu tej postaci.
W szczegółach to wyglądało tak, że bardzo dużo materiałów archiwalnych oglądałem, dokumentów, po to, żeby podpatrzeć sposób zachowania, sposób gestykulacji, mówienia, bardzo specyficzny Lecha Wałęsy. Natomiast i to jakby tutaj to dotyczy pewnej zewnętrzności, prawda, takiej fizyczności mojego bohatera. Natomiast jeśli chodzi o wnętrze, tak, no to tutaj z pomocą przyszedł mi scenariusz, w którym znalazłem pewne podpowiedzi dla aktora, co w danym momencie bohater czuje, może czuć, może myśleć, jakie w danym momencie może mieć motywacje. Więc to było jak najbardziej esencjonalne, czyli te informacje zawarte w scenariuszu, jak i rozmowy z panem Andrzejem Wajdą.
Siedziałam obok pani Danuty w Wenecji i film się bardzo podobał. Pani Danuta była bardzo poruszona tym filmem. Od czasu do czasu, myślę, że w dwóch momentach w trakcie projekcji szturchnęła mnie i powiedziała, to nie było do końca tak, ale trudno się spodziewać. My zrobiliśmy film fabularny, nie film dokumentalny, w związku z tym trudno się spodziewać, że każda scena będzie identyczna, jak była w życiu pani Danuty czy Lecha Wałęsów. Na potrzeby filmu, dramaturgii filmu pewne rzeczy zostały zmienione, czy musiały być jakoś zintensyfikowane, ale film, myślę, przez obojga państwa został bardzo dobrze przyjęty. No, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Robert?
O opinii Lecha Wałęsy to już wszyscy wiedzą, o pierwszej jego opinii, bo to było bardzo szeroko komentowane przez dziennikarzy w Polsce. Mam na myśli tutaj wywiad dla Radia Gdańsk, w którym to wywiadzie Lech Wałęsa powiedział, że on nie był takim zarozumialcem i bufonem, jak go przedstawia Więckiewicz. Więc to było powszechnie tutaj komentowane. Natomiast <laughs> pan Lech Wałęsa, pan prezydent Lech Wałęsa, jak wiadomo, też często zmienia zdanie na różne tematy. I miałem okazję spotkać się w Wenecji z panem prezydentem i porozmawiać z nim chwilę. No i mówił coś zupełnie innego.
Po kolejnym obejrzeniu filmu stwierdził, że jednak jest wszystko w porządku. Nie wiem, co miało wpływ na tę zmianę decyzji, tej opinii, ale właściwie ja jestem usatysfakcjonowany, dlatego że właściwie mogę sobie wybrać, która odpowiedź mi bardziej pasuje.
Start again, start again. So work it back and start again.